Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym spotkaniu z Tarotem i dzisiaj ciekawy temat, co osoba, o której myślisz, myśli o Tobie. Pewnie większość z Was zadaje sobie to samo pytanie, jeżeli chodzi na przykład o drugą połówkę, można tak powiedzieć, jeżeli jesteśmy zainteresowani pewną osobą, jeżeli chodzi o kontakty romantyczne, bądź jeżeli chodzi o kontakty w pracy, w przyjaźni. No jest to, uważam, bardzo ciekawy temat, który zawsze można sobie powiększyć o więcej informacji. I Waszym zadaniem, moi drodzy, będzie jak zwykle wybranie sobie liczby jeden, dwa lub trzy. I oczywiście daną liczbę macie w opisie filmiku. Wejdźcie sobie tam, znajdźcie czasówkę, naciśnijcie sobie swoją liczbę i zapraszam do czytania. W międzyczasie zachęcam Was do postawienia mi wirtualnej kawy na Buy Coffee pół anielskie kropki i link również macie w opisie filmiku. No to zaczynamy. Witajcie, moje drogie jedynki. Zobaczmy dla Was czytanie, co osoba, o której myślicie, myśli o Was. Także zobaczcie sobie tą osobę bardzo mocno przed oczami, w myślach. Już nam, już nam wyskoczyły, słuchajcie, dwie karty. Zaraz sobie weźmiemy jeszcze trzecią. Powiem Wam tak, ta osoba, o której myślicie, ma Was niedosyt, czyli wciąż jest Was mało w jej życiu. Co o Was myśli? Przede wszystkim raz jesteście, raz Was nie ma, ta osoba Was szuka i cieleśnie, i wzrokiem. Jesteście dla tej osoby dosyć niedostępni wbrew pozorom. To nie jest tak, że jak się spotykacie, to rozmawiacie, to jesteście ze sobą cały czas. Jakby ta osoba nie do końca ma ta, zdaje sobie sprawę z tego, czy ty jesteś wobec tej osoby szczery, tak naprawdę i do końca. Kolejną sprawą jest to, że masz dosyć taki niezdecydowany sposób działania albo humor. Zależy, jak ci zawieje, jaki jest dla ciebie dzień, czy jest dla ciebie dobry, czy zły. O co chodzi? Mamy tutaj kartę, która informuje nas o tym, że Mówisz coś, a nie do końca to realizujesz. I osoba, o której myślisz, nie jest do końca pewna, czy kontakt z tobą jest czymś dla niej dobrym. No, uwaga tutaj, jeżeli ci na przykład zależy na tej osobie, no to jest czas najwyższy jakby wyjść pierwszym, pokazać, że ci zależy, bo y, tracisz tę osobę i tracisz jej zainteresowanie. Y, jakby związujesz tej osobie ręce do działania. Wysyłasz bardzo dużo sprzecznych sygnałów. Nie dość, że ta osoba ma ciebie niedosyt, to jeszcze jej utrudniasz ten kontakt. Więc jeżeli ci naprawdę zależy na relacji z tą osobą, bardzo ważne jest, abyś zastanowił się, zastanowiła się, co ty robisz dla tej relacji. Dziękuję ci bardzo. Teraz, moje kochane dwójeczki, witam. No i zobaczmy, jak ta relacja wygląda. Co osoba, o której myślisz, a myśl o niej teraz, yy, o tobie myśli. Co ta osoba o tobie myśli? Wyciągniemy sobie trzy karty. Jedna już się tutaj pojawiła, druga i trzecia. Więc tak, pierwszą kartą. Na pewno myśli o tobie, że jesteś bardzo odpowiedzialną i bardzo pracowitą osobą. Bardzo dużo robisz, przede wszystkim dla siebie i to jest doceniane przez tą osobę. Również osoba, o której myślisz, docenia twoje starania, więc też jest to super na energii pokazane, że warto się tobą interesować. Kolejną sprawą jest to, że <clears throat> odpowiada tej osobie, że jesteś osobą bardzo sentymentalną, która często wraca do przeszłości, ale aby wyciągnąć z nich wnioski, aby mówić, co było kiedyś fajne, czy w waszej relacji, czy jakby na tą nową relację przekładasz te wspomnienia, które były kiedyś, albo, albo w tej nowej relacji, albo właśnie uczysz się na błędach. To imponuje tej osobie. Bardzo lubi z tobą przebywać, bardzo lubi z tobą rozmawiać, jest pod wrażeniem, jak sobie dajesz radę w życiu. Wie, że to, co dziś dasz tej relacji, będzie miało owoce w przyszłości. Dlatego chce ciebie trzymać bardzo blisko przy sobie. Jeżeli będziesz pracować nad tą przyjaźnią, nad tą relacją, nad tymi kontaktami, jest bardzo duża szansa, że to będzie naprawdę jedna z najlepszych znajomości w Twoim życiu. Być może okazuje się, że teraz nie jest to tak, jakbyś chciał albo chciała, natomiast daj temu szansę. Pozwól się temu rozwijać, bo faktycznie ta osoba, która o tobie myśli, o której ty myślisz, myśli o tobie, że warto być z tobą, że warto się z tobą przyjaźnić, że warto być z tobą w związku, że będziesz nad tą relacją pracować. To jest naprawdę pocieszające, móc zobaczyć e, takie, taką świadomość e, tego, e, że osoba, na której ci być może zależy, jest równie tobie tak samo przychylna. Dzięki bardzo. I zapraszam trójeczki. Zobaczymy sobie, co osoba, o której myślisz, myśli o tobie. Więc bardzo cię proszę, myśl o tej osobie i zobaczmy, co ta osoba o tobie myśli. Wyciągnę teraz trzy karty. Mhm. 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 No tutaj y, relacja może nie jest, nie jest dosyć skomplikowana, ale ma pewne takie mm, ściany, pewne takie przegrody, które nie da się obejść. Dla jednych, słuchajcie, dla jednych z Was jest to, że jesteście bardzo niedostępni, że jesteście bardzo zamknięci w sobie, że nie da się do Was w ogóle dotrzeć, że macie pewne zasady, pewne rzeczy, których nie chcecie przekroczyć, nie chcecie powiedzieć, dusicie w sobie. I teraz tutaj trzeba być, dla jednych z Was oczywiście, nie mówię, że dla każdego, bardzo sprawiedliwym wobec siebie, co robicie dla tej relacji, co robicie dla tej przyjaźni, co robicie dla kontaktu między sobą, bo mm, ta wasza niedostępność sprawia, że ta osoba, o której myślicie, nie jest w stanie do was dotrzeć, mimo tego, że bardzo by chciała. Nie ma nawet odwagi spróbować. No, stawiacie taki bardzo konkretny opór i tutaj, mm, choćby nie wiadomo, jak ta osoba, o której myślicie, się starała, nie jest w stanie do Was dotrzeć. Tutaj, jeżeli Wam zależy na tej relacji, trzeba przemyśleć Wasze zachowanie. Dla innych, mm, ta osoba, o której myślicie, absolutnie nie chce mieć z Wami nic wspólnego. Dlaczego? Dlatego, że uważa, iż jakby jesteście na bardziej nachalni, jesteście osobami, która nie ma w sobie zdrowych granic, która jest osobą trudną w relacjach, która nie jest bardzo krytyczna wobec siebie. To jest w sensie tak, powiem mu, co myślę, powiem jej, co myślę, trudno, niech se z tym zostanie. Czasami, oczywiście niektórym z Was brakuje odpowiedniego zachowania, odpowiedniego taktu, delikatności i ta osoba, o której myślicie, zamyka się przed Wami. Nie mówię tutaj o jakiejś agresji słownej i agresji w czynach, natomiast czuję się w Waszym towarzystwie bardzo niekomfortowo. I tutaj całe to czytanie dla Was jest po to, abyście na spokojnie sobie usiedli i zastanowili się nad tym, co robicie nie tak. Jeżeli zależy Wam na tej relacji, czy to jest obojętnie, czy to jest relacja w pracy, albo z szefem, albo w przyjaźni, albo w związku, w którym chcecie być, albo już jesteście, bardzo należy jeszcze raz przemyśleć, co robicie, co mówicie w relacji z tym człowiekiem. No jest to takie ostrzeżenie tutaj, bo tracicie tą znajomość, tracicie tą relację. E, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i subskrybujcie kanał, aby zobaczyć więcej takich filmików. Pa, pa.